Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Właśnie wyjeżdżamy od nas z firmy na jazdę testową samochodem marki Dodge. Jest to RAM 1500 5.7 HEMI V8 390 koni i rocznik produkcji 2010. Jesteśmy właśnie na pierwszej jeździe po zamontowaniu instalacji gazowej. Zaraz będziemy tankować samochód na stacji benzynowej. No, jest to dość spore auto, <laughs> więc trzeba się rozglądać, jak tym wyjeżdżać, bo jednak po Warszawie trochę ciasno. Co tutaj mógłbym o samym samochodzie powiedzieć? No, wiadomo, silnik 5.7, dość duża pojemność, ogromna masa samochodu. To trochę musi pobrać tej benzynki, także pali 18 litrów benzyny. Po zainstalowaniu gazu będzie palić około 20 litrów. Oczywiście wszystko w cyklu mieszanym z naciskiem na miejski. Także 1000 km tym samochodem na samym paliwie to był koszt 900 zł, a obecnie na gazie będzie to kosztować już 400 zł, także no ponad połowę taniej, bo jakby to liczyć, to 500 oszczędzamy na każdym 1000 km przejechanych na gazie względem benzyny. No kwota jest duża, duża. W samochodzie zamontowaliśmy zbiornik oczywiście zamiast koła zapasowego pod autem. Tutaj zbiornik jest powiększony, ma pojemność 95 litrów. Około 76 litrów z tego zbiornika będzie do użycia, do wyjeżdżenia. No samochód, patrząc po swoim spalaniu, zrobi na tym 380 km, także no, zasięg też całkiem niezły, no bo powiedzmy Warszawa-Poznań może pojechać na jednym zbiorniku. <clears throat> Instalacja do tego samochodu tutaj w Energy kosztuje 6400 zł. No, w tym przypadku zwróci się po przejechaniu około 12 800 km. Jest to też całkiem ciekawy wynik, no bo no, mimo wszystko jest to mało, jednak samochód zacznie teraz dopiero jeździć tak naprawdę, a właściciel zacznie odczuwać oszczędności, no bo 9 stówek za 1000 km, no to czuć było po kieszeni, a teraz 400 zł też będzie czuć, ale zawsze lepiej. Dobra, zapraszam jeszcze, a powiem, bo nie powiedziałem o instalacji, tu jest BRC sequent 32 Plug and Drive. To chyba wszystko. No, zapraszam jeszcze do obejrzenia filmiku z tym samochodem, z tankowania pojazdu na stacji benzynowej. Pokażę, gdzie został umocowany wlew. No i jeszcze do obejrzenia filmu z jakby montażu instalacji gazowej w tym aucie, bo to będzie jako następny film. Dziękuję bardzo, zapraszam do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.